Witam Państwa serdecznie w murach naszej szkoły, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Jana Pawła II w Krynicy-Zdroju. Nasza szkoła, jak Państwo pewnie zauważyli, jeśli zdążyli, a było troszkę czasu, jest bardzo nowoczesną placówką. W naszej szkole jest bardzo wysoko wykwalifikowana kadra pedagogiczna. Posiadamy liczne pracownie, również wyposażone w pomocy dydaktyczne. Co jest dla nas takie bardzo znaczące, że nasza szkoła kształci zawodowo już ponad 90 lat, bo od 1925 roku. Natomiast kształcenie ogólne w naszej szkole jest już ponad 60 lat jako liceum ogólnokształcące, bo od 1945 roku. Szkoła cieszy się uznaniem w środowisku i nie tylko, ale i również najbardziej chyba znaczącymi, takim potwierdzeniem znaczącym tego są na pewno ostatnie osiągnięcia. Szkoła bowiem jest wśród szkół, która dostała certyfikat wiarygodnej szkoły. Szkoła posiada certyfikat bezpiecznej szkoły. Ponadto w 2014 roku otrzymaliśmy brązową tarczę za kształcenie w zawodzie. W 2015 srebrną tarczę, a nasza młodzież jest w czołówce najlepszych mistrzów, szkoły mistrzów w Polsce. Na 5. miejscu uklasyfikowało się technikum budowlane, na 10. miejscu technikum hotelarstwa. Dlatego, proszę Państwa, wszyscy, którzy tutaj są, niech ślą wieści, żebyśmy mieli jak najwięcej młodzieży. Jesteśmy otwarci i chcemy kształcić dzieci, wnuków, ponieważ o to dbamy, żeby to kształcenie było jak najlepsze, żeby młodzież potem mogła śmiało pójść na studia wyższe, a jak trzeba, to są również bardzo dobrze przygotowani do zawodu.
Szkoła jest jednostką powiatu nowosądeckiego, czyli organem prowadzącym jest powiat nowosądecki. Dlatego Państwo pozwolicie, że szczególnie powitam pana Marka Pławiaka, starostę nowosądeckiego. Proszę o gorące brawa. I proszę Państwa, zdradzę, że nasz pan starosta został ostatnio odznaczony przez naszego prezydenta Andrzeja Dudę Złotym Krzyżem Zasługi. Gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów, panie starosto, i tak jak pan mówił, żeby życzyć wytrwałości z całego serca, tego życzymy i jesteśmy dumni. To jest to dla nas zaszczyt, że pan nami przewodzi. Proszę przyjąć od młodzieży i od nas podziękowanie za to wszystko, co pan zrobił i że pan jest, i że pan jest takim dla nas. Ja też sobie Proszę Państwa, jest wśród nas również pan wicestarosta Antoni Koszyk. Starosto, ja powiem tak. Pamiętałam i pamięta szkoła, cała społeczność szkolna, że przed panem też bardzo piękny dzień, prawda, imienin i też życzymy właśnie też zdrowia, sukcesu, wytrwałości, wszystkiego co najlepsze. I prosimy o to, żeby te finanse też były takie łaskawe dla nas. <laughs> Prosimy serdecznie. Gorące brawa nie milkną. Ponieważ gospodarzem dzisiejszego 10. forum jest pan starosta, pan Marek Pławiak, bardzo proszę pana starostę o oficjalne otwarcie dzisiejszego forum. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim pragnę gorąco przeprosić wszystkich Państwa za to, że przeze mnie Państwo musieliście troszkę poczekać, ale chciałbym powiedzieć i Pani Dyrektor, i wszystkim gościom tej placówki, iż no są osoby, które pełnią bardzo ważne funkcje i musiałem się powstrzymać w pracy chwilę, ponieważ dzwonili takowi. W związku z tym proszę przyjąć wyrazy przeprosin ode mnie. Pani dyrektor, jestem wdzięczny za pamięć, szczególnie za pamięć o tym, że pan Koszyk ma imieniny w poniedziałek. Więc Drodzy Państwo, to jest bardzo sympatyczne, bardzo się z tego powodu cieszymy. Ja oczywiście bardzo dziękuję za ten piękny kwiat. No ale czego się nie robi dla Sądeczyzny, dla wspierania organizacji pozarządowych, dla wykonywania obowiązków samorządowych, bo po to jesteśmy i mamy to wykonywać jak najlepiej. Dlatego, drodzy Państwo, pozwólcie, że bardzo gorąco powitam wszystkich Państwa w gościnnych progach Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych. Jak Państwo, ja nie jestem w stanie wszystkich Państwa wymienić, ale bardzo gorąco witam osoby, które zaszczyciły swoją obecnością to spotkanie. Wszystkich Państwa, a pozwolę sobie wymienić kilka osób. Są, proszę Państwa, wśród nas osoby niezwykle zaangażowane w działalność społeczną, w działalność charytatywną i w działania, które służą drugiemu człowiekowi. A proszę przyjąć informację ode mnie taką, że te działania, które Państwo wykonujecie, są niezwykle cenione przez Zarząd Powiatu Nowosądeckiego. Bardzo gorąco witam jeszcze raz pana wicestarostę Antoniego Koszyka. Witam Państwa radnych Rady Powiatu Nowosądeckiego. Witam panią Martę Adamczyk, przewodniczącą Komisji Promocji, Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi. To jest, proszę Państwa, pani przewodnicząca, która czuwa nad pracą komisji dla nas niezwykle ważną, o czym wspomniałem wcześniej, a swoją aktywnością pani przewodnicząca potwierdza, że jednak ten kierunek działań jest niezwykle istotny, o ile nie priorytetowy. Drodzy Państwo, miło mi powitać panią prezes, przepraszam bardzo, ja już sobie tutaj muszę po kolei jakoś, żeby kolejność zachować, panią prezes Borczyk. Pani prezes, serdecznie witam na tym spotkaniu. Bardzo serdecznie witam panią Wiesławę. O, przeoczyłem sobie imię. Nie ma pani imienin, pani prezes, teraz w tych dniach? A nie było przypadkiem? No, żebym nie przeoczył, drodzy państwo, żebym nie przeoczył. Szanowni Państwo, bardzo witam pana Piotra Oracza, prezesa zarządu Fundacji Kolegium Progressus. Serdecznie witam panią Arletę Izworską, przewodniczącą Powiatowej Rady Pożytku Publicznego. O państwu radnych wspomniałem. Witam wśród radnych obok pani Marty pana Mieczysława Kiełbasę, byłego wicestarostę, pana Józefa Brońskiego, członka zarządu poprzednich władz. Witam pana radnego Wiktora Durlaka, witam pana radnego Romana Potońca. Czy, no, chyba więcej nie ma radnych powiatowych tutaj, bo nie chcę się narazić, wiecie Państwo, większość zawsze jest ważna, niezwykle istotna w Radzie, dlatego Państwa radnych gorąco witam. Szanowni Państwo, widzę tu osoby znane mi, ale proszę przyjąć serdeczne powitanie ode mnie wszystkich Państwa, bez wymieniania godności, ale z całym i szacunkiem i uznaniem dla Państwa. Gorąco witam jeszcze raz.
Żeby nie przeciągać, chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów do Państwa. To, że spotykamy się dzisiaj, to jest, Szanowni Państwo, forum, tak? Forum Organizacji Pozarządowych, ale niezwykle istotną sprawą jest to, że staracie się Państwo wypełniać zadania czy funkcje, które często, często zastępują funkcje i zadania, które powinny być wykonywane z urzędu, albo przez władze rządowe, albo przez samorządowe. Niestety tak nie jest, ale stety jest tak, że takich ludzi jak Państwo możemy dzisiaj gościć tutaj i Wam za pracę podziękować. Bardzo dziękuję wszystkim wolontariuszom, dziękuję wszystkim służbom, które funkcjonują na terenie i powiatu, i regionu, i Polski, i za to, że poprzez swoją działalność wspieracie innych bezinteresownie i za tę bezinteresowność i to serce Państwa dla drugiego człowieka, dla tego, aby wspierać nie tylko tych najbardziej potrzebujących, czy osoby niepełnosprawne, o których zawsze mówię i zawsze będę podkreślał, że to jest niezwykle ważne, aby pomagać tym osobom, ale mamy również przecież szeroką paletę działań, bo Państwo zajmujecie się różnymi sprawami. Mam na myśli również Uniwersytet Trzeciego Wieku, której pani prezes, no naprawdę muszę powiedzieć, poświęciła znaczną, znaczną część chyba swojego życia i to także emeryci, to także osoby, które potrzebują aktywności po aktywności zawodowej. Proszę przyjąć wyrazy uznania, proszę przyjąć wyrazy szacunku i w imieniu Zarządu Powiatu Nowosądeckiego oraz Rady Powiatu bardzo Państwu dziękuję, gratuluję i życzę wiele, wiele siły, wytrwałości w tym, co Państwo robicie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Jeszcze chciałem od jednej z tych ważnych osób, które były zaproszone, od pana posła Jana Dudy, przekazać państwu życzenia z okazji dzisiejszego spotkania, życzenia podziękowania w zasadzie za pracę oraz włożony czas na wsparcie i realizację tychże zadań na rzecz osób potrzebujących. I pan poseł życzy wszystkim satysfakcji z pracy społecznej i aktywności obywatelskiej. Przypisał specjalny list gratulacyjny do wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania. A w dzisiejszym programie dzisiejszego forum oczywiście będzie rozstrzygnięcie konkursu w zakresie wspierania i promocji organizacji pozarządowych oraz wolontariatu. To już za chwilkę. Później dowiemy się co nieco o standardach promocji kampanii społecznych organizacji pozarządowych w mediach publicznych. Będzie też kilka słów o sądeckiej polityce senioralnej oraz o projekcie Aktywne Karpackie NGOsy, czyli organizacje pozarządowe. Jeśli Państwo przechodziliście tutaj Przez te drzwi, bo inaczej się wejść nie dało, to po prawej stronie mieliście recepcję. Ci, którzy się podpisywali, z pewnością brali płytki, ale jeśli ktoś nie wziął, to wychodząc polecam serdecznie, żeby wziął taką płytkę ze sobą. Tam są wszystkie najpotrzebniejsze informacje właśnie na temat i tych zmian prawnych, które teraz zaszły w ustawach, więc jest i informacja o tym, jak zakładać organizacje pozarządowe w tym nowym porządku prawnym i też jak działać i wiele, wiele innych praktycznych informacji też o stronie ekonomicznej, jeśli chodzi o organizacje pozarządowe. A teraz przed nami czas na rozstrzygnięcie konkursu w zakresie wspierania i promocji organizacji pozarządowych oraz wolontariatu. Przede mną niezwykle miła i sympatyczna rzecz, a mianowicie chciałbym najpierw pogratulować wszystkim tym, którzy zostali zgłoszeni do tego konkursu, bo to znaczy, że wzbijacie się ponad przeciętność. Już po pierwsze dlatego, że działacie w organizacjach pozarządowych, czyli dlatego, że wam się chce, co nie jest takie częste, a po drugie dlatego, że ta działalność została zauważona i że ta działalność jest w pewien sposób honorowana przez tych, którzy dookoła patrzą i obserwują. Nominowani do konkursu Starosty Nowosądeckiego w zakresie wspierania i promocji organizacji pozarządowych oraz wolontariatu w kategorii Najlepsza inicjatywa roku. I będę prosił tych nominowanych o podchodzenie tutaj, albowiem muszą otrzymać tę specjalną nominację, choćby wiadomo, że nie wszyscy będą zwycięzcami, ale choćby po to, żeby znaleźć się jednak w tym zaszczytnym gronie nominowanych także i w formie papierowej. Pierwszy nominowany: Miejski Klub Sportowy Sokół, ulica Bandurskiego, Stary Sącz. Zapraszam serdecznie panią tutaj przedstawicielkę. Inicjatywa, która została nominowana, to turniej Sokolika w Starym Sączu. Zapraszam panią tutaj na scenę. Proszę stanąć przodem do innych, niech mają okazję poobserwować i na razie czekać na towarzystwo. Druga inicjatywa roku. Stowarzyszenie Marian, Nowy Sącz. Czy jest przedstawicielka? Jest. Zapraszam panią bardzo. A to stowarzyszenie za projekt Historia z piekła rodem, bo piekło, nie wszyscy wiedzą, to jest taka część Nowego Sącza, charakterystyczna dzielnica. Kolejni nominowani. Stowarzyszenie Wczoraj, Dziś i Jutro z Gródka nad Dunajcem.
Tym razem chodzi o projekt pod nazwą Promocja twórczości lokalnej i ginących zawodów na terenie gminy Gródek nad Dunajcem poprzez przeprowadzenie spisu rękodzielników, organizację warsztatów rękodzielniczych, wystawę dzieł oraz wydanie publikacji na temat rękodzielników. Potrafi pani ten tytuł powtórzyć z pamięci? <laughs> Ja nie potrafię. <laughs> Kolejni nominowani. Stowarzyszenie Sądecki Elektryk. To jest podwójna nominacja. Po pierwsze za projekt SOS dla Sądecczyzny, a po drugie za wydanie folderu turystycznego Wycieczki rowerowe z Rytra. Także teraz miałem kolejny raz wołać Stowarzyszenie Sądecki Elektryk, ale pan Ryglewicz już jest, więc nie będę już go wołał. No i Stowarzyszenie Rodziców Przyjaciół Dzieci i Osób Niepełnosprawnych Promyk za Gminne Dni Godności Osób Niepełnosprawnych, to jest stowarzyszenie z Gostwicy. O wręczenie nominacji tym osobom poproszę dwóch panów starostów.
Musi być aż dwóch?
Panów starostów będę prosił, żeby byli w gotowości. A państwo, no myślę, że trochę mocniej, mocniej, mocniej. Przed nami nominowani w kategorii Wolontariusz Roku. Pierwszym nominowanym jest pan Mateusz Adamczyk z Łomnicy Zdrój. Czy jest tutaj z nami? Zapraszam serdecznie.
A wnioskodawcą było Stowarzyszenie na Rzecz Osób Przewlekle Chorych i Dzieci Niepełnosprawnych Nasz Dom z Piwnicznej. I tak powtarzamy właśnie, proszę stanąć tutaj. Kolejną osobą nominowaną, pani Grażyna Cempa-Pulit. Wnioskodawcą był Zarząd Nowosądeckiego Terenowy Związek Piłki Siatkowej w Nowym Sączu. I kolejna osoba nominowana w kategorii Wolontariusz Roku, pani Iwona Romaniak z Muszyny. A wnioskodawcą był pan Henryk Czarny z Krynicy Zdroju. Zapraszam panów starostów o wręczenie aktów nominacji. Dziękuję państwu bardzo. No i ostatnia kategoria, Młody Wolontariusz Roku, czyli to są ci najmłodsi. Pierwszą kandydatką jest Kinga Łomnicka z trzeciej klasy gimnazjum przy Zespole Szkół w Chełmcu, oczywiście w Chełmcu. Czy jest tutaj z nami albo ktoś, kto ją reprezentuje? Nie ma jej tutaj z nami. Kolejny kandydat, Jan Berowski, uczeń czwartej klasy Technikum Leśnego Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Starym Sączu. Następny Adrian Adrian czy Adrianna? Uczennica drugiej klasy Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych w Grybowie, to chyba jednak Adrianna. Ale nie ma też tej osoby z nami. No i Jakub Węgrzyn z Krynicy, nominowany kolejny. Jest, zapraszam. I zapraszam również do uhonorowania. Proszę bardzo, proszę o oklaski, naprawdę, proszę Państwa.
A teraz przechodzimy do zwycięzców w tym konkursie, w tych wszystkich kategoriach. Powiem, ci, którzy decydowali o zwycięzcach, kapituła miała mnóstwo pracy i mnóstwo, że tak powiem, trudny orzech do zgryzienia, mnóstwo wysiłków to trzeba było włożyć, żeby rozstrzygnąć, jak to jest. No i cóż, najlepszą inicjatywą roku zostało stworzenie przyjaznego środowiska do rozwoju przedsiębiorczości dla Fundacji Klub Biznesowy. Zapraszamy przedstawiciela fundacji. Bardzo proszę, tu na scenie. Gratuluję serdecznie. Proszę Państwa, wolontariuszem roku został Wojciech Lasek, jeden z założycieli i główny realizator działań Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Gniazdo w Starym Sączu. Gratuluję serdecznie, zapraszam. Jest pani Zofia, robiła zdjęcia już. Młody wolontariusz roku Joanna Florian, zgłoszona, działająca na rzecz Szkolnego Klubu Wolontariatu w Liceum Ogólnokształcącym w Starym Sączu. Ale mamy jeszcze jedną nagrodę. To jest nagroda specjalna, dlatego że jak obradowała kapituła, to okazało się, że w zasadzie wypadałoby, żeby były dwie najlepsze inicjatywy roku. W końcu trzeba było jakiś konsensus wypracować i ten konsensus wygląda tak, że najlepsza inicjatywa roku jest już tutaj na scenie i to jest Fundacja Klub Biznesowy, ale jest jeszcze nagroda specjalna starosty nowosądeckiego, a otrzymuje ją Małopolska Fundacja Przyjaźni Polsko-Ukraińsko-Słowackiej Braterstwo za inicjatywę Podziel się książką. Zapraszam bardzo teraz. Jeszcze proszę panią przewodniczącą Martę Adamczyk, by towarzyszyła panom starostom w gratulacjach.
Powiem Państwu generalnie, że Panią Przewodniczącą poprosiliśmy, żeby zdjęcia były efektowniejsze.
A ja państwa poproszę o oklaski.
Proszę Państwa, serdecznie gratuluję. Inicjatywa niezwykła, cenna i myślę, że warto Was jeszcze.
O niektórych z tych inicjatywach mogliśmy w mediach przeczytać, zwłaszcza właśnie o książkach, które pojechały. Była informacja o tym, jak są zbierane, potem ile zostało zebrane, potem, że dojechały już za naszą wschodnią granicę. Myślę, że przydadzą się tam wielu ludziom i będą służyć przez wiele, wiele lat. Fundacja Klub Biznesowy, no ta inicjatywa, myślę, proszę Państwa, towarzyszy nam od jakiegoś czasu. Mnóstwo młodych ludzi uczestniczy w tych działaniach i warto pobudzać tego typu zainteresowania, bo od tego też zależy przyszłość naszego regionu.
Gratulacje i cieszę się, że tak gniazdo. Pani Zofia gdzie jest? Jest Pani Zofia gdzieś?
Pani Zofia, bardzo proszę, Pani Zofia Wcisło.
Pani Zofia Wcisło jest?
Bardzo proszę, żeby Pani wstała. O, to jest ta Pani, która sprawiła, że gniazdo działa. Teraz panowie starostowie, bardzo proszę, żebyście tak ładnie stanęli z wszystkimi nagrodzonymi do zdjęcia wspólnego. To jest te kilkanaście sekund na zdjęcie, a ja myślę, że dla nas to są sekundy na oklaski.